Dzień dobry Państwu po wakacjach, z tej strony Wolka i dzisiaj zapraszam na przegląd wielkiego szkicownika, którego jeszcze nie skończyłam do końca, bo są, o nie, są tutaj <laughs> też puste strony, więc jeszcze nie jest zakończony, ale no jak widzicie jest już tak ostro zaczęty, tutaj się oczywiście rwał, trzeba by go było podklejać, ale jest taki piękny, jest wielki, tutaj porównanie z moją ręką. Dobra, i w sumie lecimy, dobra. Na pierwszej stronie były podpisy ludzi, którzy byli na moich urodzinach. Pozdro dla was, ziomeczki, kocham was. Tutaj mamy gościa, który ma dźwięczne jakże imię, Harry Potter. Ma tutaj bliznę, trochę może nie widać, ale siup. Ma bliznę pod kosmykiem włosów i jest to Harry. Jest tutaj taki super kot, który jest artystą wielkim. Taka część takiej grubej mega taśmy z muszelkami. I jest tutaj też mój ocek, którego znacie, i jest to Yoshiro. Dla niewtajemniczonych Yoshiro jest cyborgiem. Yoshiro jest cyborgiem i tak wygląda. Jest również na Wattpadzie, zapraszam na mojego Wattpada. Dobra, lecimy dalej. Jest o nim na Wattpadzie. No, to jest naklejka, znaczy ulotka z demonstracji przeciw rasizmowi. Nie byłam na niej, ale były rozdawane na innej demonstracji <laughs> feministyczno-klimatycznej. No, to jest jakiś gostek, który ma spłaszczoną twarz. I tutaj tekst piosenki <laughs> Dawida Podsiadło, ponieważ akurat słuchałam, ponieważ tak. No i ma przepiękną koszulę. Okej. Okay. Może o tak. <laughs> Tutaj mamy studium Yoshiro, jego portki, jego buty. Tutaj to się jeszcze podrasowało przez ostatnie kilka miesięcy, więc nie trzeba się do tego przywiązywać jakoś specjalnie, co to jest narysowane, ale tak. To jest moja inna ocka, która się nazywa Mira, jest z innego wymiaru, a tutaj jest bardzo <laughs> nieproporcjonalny rysunek gościa. No. Tutaj są postacie dwie z mojej książki, która jest właśnie na Wattpadzie, ta o Yoshiro. Tutaj są dwie postacie, no i shipek. Tutaj mi się Ed Event nie nudziło. To jest praca na zajęcia plastyczne. Piękna. I tutaj ship z jednej książki, którą czytałam. Proszę bardzo. I tutaj postacie z tejże również książki, tylko że chyba z drugiej części, czy trzeciej. Okej, to była nocna wena. W nocy mnie naszła wena na rysowanie, więc zaczęłam <laughs> rysować. To jest moja ocka, to cała reszta nie. To jest żyleta z Lego Przygody. O, tak właśnie, to ona. Dobra, okej, tutaj To jest dokładnie to, co widać. Totalnie mi się nudziło i wkurzyłam się na nosy, które rysuję i postanowiłam robić postacie bez nosa, ale nie. <laughs> Nie zdało to egzaminu. Już potem przywykłam do rysowania inaczej nosów, także mi się udało, także spoko. Tutaj mamy postacie z książki Małe Kobietki w XXI wieku, bo to jest już dosyć stara książka. No i tutaj laskę w sukience i laskę. Okej, tutaj mamy postacie z Wojowników. Proszę bardzo. No, jeżeli ktoś czyta, to przepraszam, jeżeli zaspoilerowałam jakieś imię, ale no. Ale nic wam tutaj więcej nie zdradzę. Tutaj też jest scena z Wojowników, taki szybki szkic. Tu mamy takie dwie laski, które mi się bardzo podobają. A tam mamy postacie z fantastycznych zwierząt i jak je znaleźć. Okej, nie jestem zbyt dobra w uchwyceniu podobieństwa, dobra, okej, jasne. <laughs> Także Newt, Jacob Kowalski, Queenie i Tina. No, dziękuję, pozdrawiam. Okej. Chwila. <laughs> Tu mamy ship, którego zaczęłam pisać fanfika nawet. Mianowicie Meridę Waleczną i Jimmy'ego Hawkinsa. Obie postacie oczywiście Disneya. Chyba wszyscy mniej więcej kojarzą. On jest z Planety Skarbów, Merida jest z Meridy. A tam na górze nie mam pojęcia, co to przedstawia. To znaczy wiem co, ale nie wiem, o co mi chodziło. Okej, tutaj również mi się nudziło? Chyba. Tak rysowałam, żeby rysować. Okej, to jest przecudowna ilustracja mojego snu. I to też jest praca na zajęcia plastyczne. Okej, to jest to. Tu jest jakiś całusek. A tutaj są dwa warianty tego samego rysunku. I ogólnie to na tym on wyszedł lepiej, a na tym ona wyszła lepiej, więc <laughs> cóż, zdarza się. Zdarza się. Tutaj mamy kosmetyczkę? W sensie wizytę u kosmetyczki w jakimś salonie piękności czy coś. To są klienci, po prostu to jest kosmetyczka. <laughs> Nie wiem. To jest, się nadaje na plakat taki, no wiecie, no. Każdemu należy się szacunek. Proszę bardzo. Laska z laską, facet z facetem i facet z laską. I każdemu się należy szacunek. Ty. Okej. To są moje emocje przed egzaminem ósmoklasisty z matmy i po. <laughs> A to są postacie z książki. To chyba było Nasze wszystkie gwiazdy albo Nasze wszystkie światła. Rozglądam się, bo chyba mam tą książkę tu gdzieś na półce. O, widzę! Bu! <laughs> Ja w ogóle często rysuję postacie z książek, które czytam. <laughs> Także tak. Okej, to jest Yoshiro Singer. I wilk z taką piękną plamką. I on z jakąś, nie wiem, swoją młodszą siostrą czy kimś. Tu jest jeszcze chłopak z tamtej książki. No. Dobra. <laughs> Okej. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 da, da, di, da, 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 da. Okej, tu jest Hagrid grający na trąbce. Tak. A tu są postacie z książki o nazwie Eve. Tak. No. Dokładnie tak. Proszę bardzo. A, nie tak. Tak, dobra. Okej. A tutaj jest <laughs> znowu postać z książki. Tutaj są dwa takie głowy. <laughs> Z takim pięknym obramowaniem, białym żelopisem. Nie wiem, czy to widać? Widać. No. Podobają mi się. No i tutaj dziewczyna. Tutaj są dwie moje ocki w jakichś takich dziwnych kostiumach <laughs> kąpielowych. Okej. To jest strona zapełniona wilkami po prostu, czy wilkopodobnymi stworzeniami. A tutaj moja nuda dała się we znaki. <laughs> Okej. Tutaj pięknie ewolucja samochodu. Całkiem nieźle. I roweru. <laughs> I mój tata. I tutaj postacie z książki Fanfic Natalii Osińskiej. Bardzo polecam. To jest główny bohater, Tosiek i nauczyciel. Okej, tutaj jest super opis właśnie tych postaci i scenka z nimi napisana. Proszę bardzo. Tutaj jest ich takie bardziej studium. No. O nich też miałam napisać książkę. Tutaj jest pewna pani, która miała wtedy urodzinki. <laughs> A tutaj jest takie piękne coś, jakieś taka taneczna potion. I coś jest chyba troszeczkę nie tak z tym rysunkiem, ale jakby podoba mi się. <laughs> Okej. Tak. <laughs> Głupia scena. Ktoś na kogoś wpadł, ponieważ dostał wiosłem. <laughs> Dobra, pomińmy. Piękne coś bez line artu, w sensie piękny ktoś bez line artu rysowany. I moja ocka, której się podpaliła patelnia, ponieważ nie umie gotować, i jakaś dziewczynka. Przyjmijmy, że to jej młodsza siostra, chociaż ona nie miała siostry nigdy, ale dobra. Tutaj są przepiękne różne rzeczy. To, co widać właśnie. Tutaj jest przepiękny chłopak, którego koncepcja była taka, że jakby ten ołówek go rysuje i on, no po prostu, że ten ołówek go rysuje. I on właśnie kończy być rysowanym się, co? <laughs> Okej, to jakiś chłopak cool grający w piłkę i super Poseidon. <laughs> Gumball i Darwin z Niesamowitego Świata Gumballa, jakiś uśmiechnięty klocek. I był piękny, różowo-czerwony księżyc wtedy za oknem, ale oczywiście mój telefon nie robi takich dobrych zdjęć, więc rysowałam. Uwieczniłam tą chwilę w inny sposób. No. Tutaj mamy testing stylu. Zrobiłam taką potężną dziewczynę. Taki gościa, bo to ten księżyc się odbił, nie? To nie wiem, <laughs> co się dzieje. I takie chude postaci. No, całkiem to spoko wyszło. A tu jest personifikacja SpongeBoba kanciastoportego, proszę bardzo. Piękne. Okej. W gorącej wodzie kąpany. Jestem bardzo zabawna, <laughs> ale musiałam to uwiecznić. Jakaś inwencja twórcza i takie lisokoto. Koty. Aha, przepraszam, i włamik od mojego brata. <laughs> Proszę bardzo. Dobra. Tutaj są Friends. Friends, przyjaciele, dwa pieski. <laughs> I tutaj postacie z Yoshiro. Tutaj dwie moje ocki, śpiewanko, a to nie. Rysowałam to w drodze na obóz. Okej, tutaj są ziomki z obozu i my ogólnie jako postacie z Wiedźmina narysowani. Tutaj jest piękna zbroja narysowana przez pewnego Michała. Pozdrawiam cię. I super tęcza narysowana przez Muła. I znowu włamik od tego brata, który sprawdzał, czy da się pisać zapałką. I tutaj mamy właśnie włamiki. A ta rybka to już moja tutaj inwencja twórcza tego rysunku. Koncepcja znaczy. I ten <laughs> chłopiec też. Okej, tutaj bazgrołki. Smok, różne rzeczy na stole i chłopak. I takie dwa wilczki. Fight like a girl. Super, to miał być nosorożec. I tak, Zew Kołdry, narysowany przez Michała. Oto Teen Kicks in the Candlelight. Ponieważ tak mi się wydawało, że usłyszałam w piosence. I taki super lovely komiks.
Dobra. Jeszcze tutaj postacie z książki The Resolutions, mianowicie Lee i jej tata, ponieważ tak. I koncepcja z kolorową żaglówką, bardzo piękna. Dobra, dziękuję na razie, pozdrawiam.
Give me a second, I need to get my story straight. My friends are in the bathroom, getting higher than the Empire State. My lover, she is waiting for me just across the bar. My seat's been taken by some sunglasses, asking about a scar. And I know I gave it to you months ago. I know you're trying to forget. But between the drinks and subtle things, the holes in my apologies, you know, I'm trying hard to take it back. So if by the time the bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home. Tonight, we are young. So let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun. Tonight, we are young. So let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun. No, I know that I'm not all that you got. I guess that I just thought maybe we could find new ways to fall apart. But our friends are back, so let's raise it down. 'Cause I found someone to carry me home tonight. We are young. So let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun. Tonight, we are young. So let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun. Carry me home tonight. Just carry me home tonight. Carry me home tonight.
Just carry me home tonight. The moon is on my side. I have no reason to run. So will someone come and carry me home tonight? The angels never arrive, but I can hear the cry. So will someone come and carry me home tonight? We are young. So let's set the world on fire. We can burn brighter.